Bezprzewodowych. Nie wiem, czy jeszcze ktoś z Was używa, znaczy, czy już ktoś z Was używa, dlatego że są bardzo, bardzo popularne i nie wiem, dlaczego wszyscy zakładają słuchawki bezprzewodowe bez sprawdzenia, czy to w ogóle szkodzi, czy nie. Więc każda nowa rzecz, która będzie wymyślona przez przemysł telefoniczny, przez jakikolwiek przemysł, czy wy po prostu na to lecicie i od razu to kupujecie jeszcze za bardzo grube pieniądze, bo przecież te słuchawki e, bezprzewodowe Apple to chyba kosztują ponad tysiąc złotych albo dwa tysiące, nie wiem ile, powiedzcie mi, bo ja tego nie mam. Ja tego nie mam i ja się zabezpieczam przed promieniowaniem jonizującym, nie, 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 jonizującym E M F, pięć G, nosząc i używając biżuterię, dyski takionowe na wszystkich swoich rzeczach, na komputerze, na telefonie. Im więcej, tym lepiej, dlatego że już wiadomo, że telefon komórkowy, jak jest włączony, szczególnie jak jest włączony, szczególnie jeżeli masz albo Bluetooth, niebieski ząb tak zwany, albo słuchawki bezprzewodowe, to i szczególnie u dziecka i u młodych ludzi, gdzie jeszcze mózg się rozwija i rośnie, jest przyczyną raka mózgu, dlatego że kiedyś, bardzo dawno temu, pierwszą rzeczą najważniejszą, z powodu której dzieci małe umierały, to były wypadki. Dziecko wyleciało na ulicę i potrącił je samochód. Albo ugryzienia psa, czy tam jakieś inna. W tej chwili są to guzy mózgu. A teraz jeszcze słuchawki cały czas jeszcze dzieciom się daje i ty cały czas je nosisz, się nie zastanawiasz, że tego nie kupię w życiu. Używam telefon, bo muszę <laughs> używać telefon, niestety, ale się zabezpieczam. Na telefonie mam dysk takionowy, noszę biżuterię takionową, noszę kolczyki takionowe i mam na komputerze tele-, zabezpieczenie Tachyon i jest ono dostępne na detox polska kropka p l. Jest link pod tym wideo, ale problemy ze słuchem ludzie mówią, że mają od słuchawek bezprzewodowych. Dlaczego? Dlatego, że słuchawki, kierując dźwięk bezpośrednio do ucha, mogą uszkodzić komórki słuchowe w ślimaku przy zbyt głośne, głośnym nagłośnieniu, ok? Poza tym występuje coś takiego jak przemęczenie słuchowe. Nie wiem, czy wiecie, że długotrwałe słuchanie, zwłaszcza przez kilka godzin dziennie, może doprowadzić do przemęczenia słuchowego w dłuższej perspektywie do trwałego uba-, ubytku słuchu. A najważniejsza rzecz i najnowsza teraz, tarczyca. Problemy z tarczycą od słuchawek bezprzewodowych. Jak to jest? Jak to jest? Dowiemy się. Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam powiedzieć. Podrażnienia i alergie. Długie noszenie słuchawek może spowodować alergie, szczególnie wypryski skóry, szczególnie w okolicach małżowiny usznej, z braku higieny też, ale naprawdę alergie tak. I możecie to wszystko sprawdzić na ym, Google, ok, ja tego nie wymyślam, a teraz już do wideo.
Ech, rozmawiamy na temat słuchawek i problemów z tarczycą. Mm, bardzo to jest niebezpieczne i zaraz zobaczymy, w jaki sposób doktor Saladino wytłumaczy nam, e, o co tutaj chodzi. Ja wideo nie oglądałam, oglądam je pierwszy raz z wami, więc razem zobaczymy, będziemy razem tutaj komentować i y, zobaczymy, w jaki sposób on to wytłumaczy.
Headphones and thyroid issues. Um, years ago, we used to wear headphones on this show. We don't anymore. We used to.
My żeśmy używali słuchawek na naszym podcaście. Już teraz nie używamy. Każdy mądry człowiek nie używa słuchawek. Chcę wam to powiedzieć, ok? Jeżeli jeszcze ktoś z was nie wie. Ludzie odchodzą od tego, dlatego że to jest bardzo, bardzo niebezpieczne.
I used to wear the Bluetooth things, don't anymore. I only wear wired headphones
Chyba że się zabezpieczasz, ale naprawdę słuchawek nie, nie polecam. W tej chwili już nie nosimy. Noszę wyłącznie słuchawki przewodowe.
now. I use like the thing where you plug in the phone and, you know.
Mm-hmm.
Um, but
Thank God you got him off that, because you know what I do? I I told him all
Dzięki Bogu, że udało ci się od tego uwolnić i przestałeś to używać, bo wiesz, co yy, ja robię. Opowiedziałam mu o tym
this information like two years ago, and he didn't listen, so I kept sending him your content.
dwa lata temu. I on mnie nie słuchał.
And then you switched.
my thing is like, my, my big thing with all of this stuff, like as I, you know, I'm usually, I'm not, I don't wanna say I'm skeptic. I've been uh, enlightened
Ja jestem sceptyczny i trzeba być sceptycznym. Trzeba się zastanawiać, dlaczego używasz najnowsze rzeczy, dlaczego zawsze musisz to kupić.
over the years, but uh, I always say like, I'm open.
You're open.
And but my whole thing is like, if there's a product that works just as well and there is potentially no downside, then why
You're open.
On mówi, że jeżeli produkt jest taki sam i tak samo pracuje, nie ma żadnych potencjalnie wad, prawda, ani nie ma żadnych skutków ubocznych, to dlaczego takiego produktu nie używać? Dlaczego nie używamy słuchawek z przewodem? Ja mam słuchawki z przewodem, ale właściwie nie używam tych słuchawek, dlatego że nie potrzebuję, bo kiedy mam to używać, prawda? Jeżeli słucham muzyki, to słucham muzyki na głośniku, słucham muzyki w samochodzie, nie, słuch- nie słucham muzyki w słuchawce, ok? Więc jeżeli istnieje słuchawka z przewodem, to oczywiście, dlaczego nie próbować tego zastosować?
not do that? So for me, it's like I have these wired headphones, they're Amazon products, nothing fancy, and they work just as well.
A więc słuchawki na kablu możesz mieć.
So
Tak samo działają.
The convenience of wired headphones is undeniable, or wireless headphones
Oczywiście wygoda słuchawek bezprzewodowych jest niezaprzeczalna.
is undeniable, but this is again the thing that was outside the Overton window and now is kind of becoming in the in the Overton window. I saw other content about people moving away from the wireless headphones, but for the longest time when I talked about AirPods or the, you know, the whatever, the super AirPods, the, the headphones, people would really push back. And still
Ja też uważam i muszę wam powiedzieć, że jest tak w Stanach Zjednoczonych, że ludzie odchodzą od słuchawek bezprzewodowych, odchodzą, wyjmują sobie implanty z piersi, ok? Jest to nagminne, po prostu jest, jak wejdziesz na internet i zobaczysz, to jest wyjmowanie, odchodzą od wszystkich um, Nie wiem, wstrzykiwań do pod skórę. To, co w Polsce zaczynają robić, to w Stanach przestają robić w tym momencie, ok? Przestają, dlatego że to wszystko jest bardzo niebezpieczne i bardzo dla ciebie niedobre. Teraz jest fala w Polsce, ile tych różnych, na każdym rogu masz instytut taki, instytut taki, tu powiększanie, tu polepszanie, tu usta, tu policzki, tu oczy, tu tego. Nie, już nic się nie robi. Tutaj w Stanach ważne jest fajne starzenie się od środka, od komórki, ok? Od komórki, to widać, a nie poprawianie siebie jakimiś wstrzykiwaniami, używanie słuchawek, wsadzanie wypełnień pod cycki.
People do, but the, a recent analysis came out. Again, this is just but there is a strong association, or at least a significant association between
Niedawna analiza wykazała, że istnieje związek lub co najmniej znaczny związek między korzystaniem ze słuchawek Bluetooth, AirPods, Beats,
Bluetooth headphone use. So we're talking AirPods, Beats, whatever, um, wireless, yeah, wireless
Anything with Bluetooth.
bezprzewodowe
headphones, and increased incidence of thyroid nodules.
i zwiększoną częścią, częstotliwością występowania guzków tarczycy. Więc jak ty masz guzki tarczycy, to ty musisz zastanowić, co ja robię, że dostałam guzków tarczycy. Bo wszystko ma powód, ok? Co ja robię albo czego za mało nie robię, ok? Bo jeżeli się obwiesisz tachionami wszędzie, no to może te słuchawki nie doprowadzą do tego, ok? Ale jeżeli ty się nie zabezpieczasz i masz słuchawki, możesz dostać guzków. Jeden dostanie guzków tarczycy, inny dostanie co innego, ok? Ale jest tutaj yy, bezpośredni związek.
This is really important for both men and women.
Jest to niezwykle ważne zarówno dla mężczyzn i dla kobiet.
Um, the thyroid is kind of your master gland, or one of these
Tarczyca jest niejako twoim głównym gruczołem, oczywiście, że tak.
master thermoregulatory glands in
Jedno z głównych, jeden z głównych gruczołów termoregulacyjnych w twoim ciele.
your body, and thyroid nodules can be precancerous.
Guzki tarczycy mogą być stanem przedrakowym, a więc t-, trzeba poświęcić temu więcej badań.
And so this is interesting, and I think it deserves more research. We don't have the full story here, but it makes sense, right? You have proximity.
Nie znam całej historii tutaj, ale to oczywiście da, robi sens, prawda?
You know, you have a very sensitive hormonally
Blisko masz te słuchawki bezprzewodowe w uchu. Tarczyca jest bardzo wrażliwa, hormonalnie aktywna.
active gland in your neck, and inches away from that, you are using a R F E M F, so radio
Jest to gruczoł na twojej szyi, który ma kilka centymetrów. Jeżeli używasz P E M, prawda? Dlatego ja tak bardzo was proszę, zabezpieczcie się od P E M. Teraz, notabene, na wszystko na detox polska kropka p l jest automatycznie dziesięć procent plus darmowa wysyłka. Więc wejdź, kup kolczyki, które dasz na święta, kup wisiorek, który dasz na święta, kup dyski, yy, na telefon zabezpieczające od P E M, od pięć G. Kup na komputer, kup coś do domu, co zabezpiecza. Błagam was, ok? Bo to nie tylko to, czy masz te słuchawki, czy nie. A młodzież, każdy ma te słuchawki bezprzewodowe, ok? Oni muszą mieć dysk na telefonie. To jest po prostu mus. To jest po prostu mus, więc super prezent na święta dla każdego młodego.
frequency E M F emitting device.
Będą się cieszyć, naprawdę.
And, and I could measure it.
Wszystkie urządzenia emitujące fale radiowe P E M i mogę to zmierzyć.
You know, I've done multiple pieces of content where you can put an R F meter.
Możesz umieścić miernik.
It's the kind of thing that looks really geeky, but you can get these meters and you can see how much radio
Wygląda dziwnie, ale możesz te mierniki sprawdzić. Ja mam film, który zrobiłam z miernikiem, gdzie mm, mm, przysuwałam ten miernik do korków, mierzył on, był czerwony, wsuwałam między niego a korki na ścianie elektryczne, dysk takionowy i przestawało. Następnie telefon. Telefon mierzył, ok, ten miernik, wsuwałam dysk takionowy, przestawało być czerwone i było zielone, czyli nie niebezpieczne dla organizmu. Więc podłączę ten film pod koniec tego wideo.
frequency E M F is coming off of these earbuds.
Zobaczcie, ile promieniowania elektrycznego o częstotliwości radiowej emitują te słuchawki.
And it's, it's essentially like a small microwave in your head
To jest tak jak mała mikrofalówka w twojej głowie. Więc ty mówisz, ja nie mam mikrofali, ja nie jem jedzenia z mikrofali, bo to jest niezdrowe, ale trzymasz słuchawki w uchu, czyli trzymasz mikrofale koło swojego mózgu, które cały czas są aktywne?
for how many hours a day? Like
Ile godzin dziennie trzymasz te mikrofalówki w twojej głowie?
three, four, two, one, six.
Trzy, cztery, sześć?
I see people walking around with them in the airports just
Cały czas widzę, ludzie chodzą, na, y, noszą je na lotniskach, wszędzie.
all the time. Um, but you can take, like, basically, so the measurement of these AirPods or these, um, these headphones is in microwatts per meter square.
Więc jeżeli mierzymy, to mierzymy to w mikrowatach na metr kwadratowy, promieniowanie.
You can measure the exact same thing out of your microwave. The R F
To samo możesz zmierzyć w swojej kuchence mikrofalowej.
band of a microwave is essentially
Pasmo R, e, R F kuchenki mikrofalowej jest w zasadzie takie samo jak pasmo twojego telefonu komórkowego i takie samo jak plas, pasmo Bluetooth.
the same as your cell phone, the same as these Bluetooth headphones. So it's a, it's a small microwave in your head.
To jest mała mikrofalówka w twojej głowie. Powinnam to wideo taki chyba tytuł dać. Słuchawki to mała mikrofala w twojej głowie. Chyba zmienię ten tytuł. Coś niesamowitego, więc proszę, jeżeli nie chcesz odebrać swojemu wnuczkowi, swojemu synowi słuchawek, prawda, bo będzie cię nienawidził, jak mu odbierzesz to, czy wnuczce, to chociaż kup ten dysk, ok? Kup ten mały Bluetooth, który się tam, kup coś na szyję, kup coś do uszu, kolczyki, żeby było jakieś przeciwdziałanie, żeby była jakaś ochrona.
You can measure, you can take this device and put it next to your microwave and you'll get a huge reading. And
Możesz też y, ten miernik położyć obok kuchenki mikrofalowej i otrzymasz bardzo dobry odczyt.
it's not as much as a microwave, but it's, it's
I koło tych słuchawek też. W przypadku kuchenki
in the same ballpark.
I mean, I won't cell phone to my ear.
mikrofalowej będzie w podobnym zakresie.
You shouldn't.
Nie przyłożę telefonu do mojego ucha. Nie powinnaś. Ja też nie przykładam telefonu do ucha. Ja telefon mam na, ym, nie wiem jak to się nazywa, ten tryb, gdzie naciskasz i telefon głośno mówi. Nigdy nie mam przy uchu. Pamiętajcie, dzieci nie mogą mieć telefonu przy głowie, przy uchu. Okej, rak mózgu to jest udowodnione, to już w ogóle każdy wie o tym, okej? Jedno dziecko dostanie, inne nie, ale teraz wiecie o tym, że dzieci od roku trzeciego do dziesiątego yy, umierają od numer jeden reason, czyli powód śmiertelności małych dzieci, to jest guzy mózgu. Kiedyś było wypadki. Wylatywały dzieci na ulicę i były potrącone przez coś, albo ugryzienia jakieś psa czy czegoś. W tej chwili są to guzy mózgu. Od tego, że mamy, żeby dziecko było cicho, dają i malutkim dzieciom do rączki tablet albo telefon, gdzie jest to aktywne i jest na Wi-Fi, i jest na online, ok, na linii i gra jakąś muzykę albo pokazuje filmik. Straszne, straszne, bez zabezpieczenia.
I so I just don't know why I would put these little buds in my ear all day long.
Po prostu nie wiem, po co miałabym trzymać te małe słuchawki w uszach przez cały dzień.
It just feels, it feels like my, in, innately, I feel like
Czuję się, yy, jeżeli chodzi o to, jak naturalnie się czuję,
No, I, I've gone back to like
spidery about it.
to tak jakbym była pająkiem jakimś.
Apple one point oh, where you have the thing plugged in and you have the wired headphones and you're talking in conversation that way. And I, to be honest, like I like it.
Great.
It feels nostalgic to me.
It,
Yy, dla mnie fajne to jest, jak nawet masz słuchawkę przewodową. Jest to coś fajnego, jest to nostalgia.
it's, it's, I think it's probably, it's definitely more prudent, and I think it's probably safer long
Bardziej ostrożne i prawdopodobnie bezpieczniejsze
term.
I think the reason, though, that you get pushback is there's one, a projection of people who have been doing it for so long that are maybe scared, or
w dłuższej perspektywie. Aha, <laughs> ludzie się boją zmienić na coś, co jest lepsze.
two, it's a fashion statement to wear, you know, green headphones from Apple.
Noszenie zielonych słuchawek Apple to element mody.
Like, I, I get it.
Oczywiście są to elementy mody. Duże usta i wstrzykiwanie sobie jakichś niesamowitych trucizn pod skórę to też jest element mody. Wkładanie, yy, nie wiem, yy, wypełniaczy pod piersi to też element mody,
Those came out, I ran and got the olive ones, and it was, they were so cute and, and adorable.
które są toksyczne.
And so you wanna like have this fashion statement, but it's almost like they distract you from what it actually is.
Here's the thing. I'm not like a tin hat guy. Um, you two definitely like are the tin hat people in this.
I'm, I'm owning it.
I'm fine with the tin hat.
<laughs> But, um, but I will say,
I'm owning it.
Does it have E M F in it?
I'm just kidding. I mean, I, I'm like, I've got like half a, I've got half a tin hat on.
It's blocks blocks E M F.
Um, but, uh, I will just say, like, we've been living through the last few years where like
W ostatnich kilku latach przeżyliśmy sytuację, w której
people that I called crazy about sounding the alarm on some of these things get vindicated Later. And so my whole thought process is like, I just don't wanna be the first line of testing, right?
A, o, wiem, o czym mówi. Musicie wrócić i przeczytać.
I don't wanna be the first guy that tries that. Like, I, and I, again, like I don't, people do what they want, but my thing is like, if there's even a slight chance and there's an
Ludzie zrobią to, co chcą. Tak, taka jest ostateczna rzecz. Ludzie zrobią to, co chcą, a jeżeli jest jakakolwiek szansa i istnieje alternatywa, która działa równie dobrze, tak jak słuchawka przewodowa, to naprawdę
alternative that works just as well, but maybe it's not as quite convenient, I'm gonna, I'm just gonna do it.
My daughter's so cute. She came home. She goes, Mom, I need to confess something.
trzeba na to zmienić. Okay?
She's five. I was like, what? She's like, today I wore headphones, but only for five minutes.
She's terrified.
<laughs> Well, you know,
I go, were they wired? And she's like, they're wired. I'm like, you're okay.
Jej mama się boi, tylko przez pięć minut włożyła słuchawki na pięć minut.
you asked, <laughs> you asked her if they're wired. I we've talked to her about it.
No, but you know, I mean, listen, I, I think, you know, we just had Jonathan Haidt on the podcast. I just keep saying this because his big thing is like kids, screen time, social media. Like he wants them
Dzieci, czas spędzany przed ekranem, media społecznościowe, to jest wszystko naprawdę, co powinno być ograniczone. Jeżeli musisz mieć telefon do pracy, jeżeli musisz mieć komputer do pracy, proszę, żeby się zabezpieczyć. Jeżeli musisz mieć te słuchawki, dlatego że musisz czegoś słuchać, musisz, a ktoś siedzi obok i musi być to ciche słuchanie, proszę zabezpiecz się, ok? Jest tyle różnych rzeczy fajnych, kolczyki, wisiorki, dyski, ok? Dyski, które na telefon możesz położyć, ultradyski, dyski, które możesz położyć na komputer, twój dom, który możesz zabezpieczyć. Dużo rzeczy i link jest pod tym wideo na detox polska kropka p l. Teraz automatycznie dziesięć procent do dwudziestego pierwszego pre-Black Friday Sale.